Jest.
Dzień dobry Państwu. Wśród nas kolejni goście na targach ITB, dodajmy 50. jubileuszowej edycji. Jest z nami pan Mariusz Wiśniewski, zastępca burmistrza miasta Poznań.
Zastępca prezydenta miasta Poznań.
Prezydenta miasta, dodajmy, to jest bardzo ważne.
Tak, no jednak.
Tak. Oraz, tak, patrząc na pana prezydenta, już wszystko widzę, słuchajcie, poza tym gratulacje, panie prezydencie, że oby oczy moje nie myliły się, w tak młodym wieku jest pan tak dojrzałym i młodym prezydentem.
Dziękuję, dziękuję.
Nieprawdaż? Oraz Jan Mazurczak, prezes Poznańskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej.
Dzień dobry, także w młodym wieku chyba, prawda? Panie redaktorze.
Tak, istotnie.
Tylko rok różnicy, także
Tak. Czyli rozumiem, jak to młode pokolenie pozwala rozwijać się w promocji i obecności na targach. No właśnie, czy ten wiek, dojrzały wiek młodości, można powiedzieć, w jaki sposób wpływa na promocję turystyki Poznania na targach ITB tej edycji?
myślę, że ten młody wiek na pewno daje więcej takiego, być może dynamicznego spojrzenia, jeśli chodzi o szukanie różnych sposobów i form promocji naszego miasta pod kątem turystycznym, rozwijania kontaktów, które są dla nas bardzo ważne. Stąd też nasza obecność tutaj na targach w Berlinie już jest od wielu lat. To jest dla nas naturalna impreza, w której tutaj jako miasto Poznań się wystawiamy. I z pewnością ten wiek młody pomaga, ale również pewna dojrzałość również nakazuje roztropne działania, które myślę też się przeradzają później w konkretne rezultaty, wyniki, które powodują, że miasto Poznań od kilku dobrych lat notuje z roku na rok wzrost turystów, co nas bardzo cieszy, ale to już jest też konkretna robota tutaj siedzącego obok mnie pana Jana Mazurczaka i jego zespołu ludzi.
No właśnie, panie prezydencie, nie tylko pan prezydent chce skomplementować pracę Poznańskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej, a także osobiście i wiele innych osób w Polsce to, co robi pan Jan Mazurczak jako człowiek orkiestra poznańska, to nie tylko te śpiewające właśnie, co śpiewa na słowiki, tak.
Słowiki.
Poznańska Lokalna Organizacja Turystyczna może być dobrym przykładem, jak się robi dobrą promocję w Polsce i za granicą. Gdzie jest źródło tego sukcesu, panie prezesie?
Ja myślę, że w pewnym sukcesie możemy mówić wtedy, kiedy udaje się zebrać w jednej organizacji bardzo dużo branży turystycznej, czy w ogóle generalnie tych, którzy są zainteresowani wzrostem ruchu turystycznego. I tak naprawdę Myślę, że chodzi też o to, żeby podzielić się odpowiedzialnością i stąd u nas w jednej organizacji nie tylko miasto Poznań, ale też gminy podpoznańskie, czyli budujemy tę destynację turystyczną nieco szerzej niż tylko w granicach administracyjnych Poznania.
Metropolię dodajmy.
Tak jest. Całą, tak, w granicach Stowarzyszenia Metropolia to plus minus gminy w okolicach 40, 50, nawet 60 km od miasta. To też bardzo licznie reprezentowana branża turystyczna, ale też uczelnie wyższe. Stąd chociażby na przykład działalność Poznańskiego Barometru Turystycznego. Do tej pory jedyny taki instrument wykorzystywany w miastach, który co miesiąc na bieżąco zbiera dane dotyczące turystów, a my na bieżąco możemy podejmować szybko, celne, wydaje się, decyzje marketingowe. Także ja myślę, że to dzielenie odpowiedzialnością i budowanie zaufania wzajemnie powoduje, że udaje nam się tworzyć wspólnie bardzo fajne produkty.
Ja mogę tylko skomplementować ten barometr, bo pamiętam, jak w ubiegłym roku korzystałem właśnie z dóbr tego barometru przy okazji organizacji największej w Europie Centralnej Wschodniej imprezy workshopu B2B China Home Life, gdzie korzystaliśmy z porad Poznańskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej, bo mieliśmy za zadanie zanocować w Poznaniu, jak się okazało potem aż za Poznaniem, ponad 3000 osób
Udało się je zmieścić, aczkolwiek faktycznie był to jeden z tych bardzo gorących okresów, kiedy targowych, kiedy było to dosyć trudne zadanie.
targowych.
I też trzeba pamiętać, że dlatego też współpracujemy z gminami, bo bardzo często nasi goście śpią te 5, 10, 15 kilometrów od centrum Poznania, ale z drugiej strony też trzeba pamiętać, że wyjeżdżając z Poznania, jeżeli ktoś nie zauważy tabliczki informującej o nazwie innej miejscowości, to bardzo trudno zdać sobie sprawę, że wyjeżdżamy z jednego miasta, z jednego organizmu.
Jak się udało, panie prezesie, jak miasto, panie prezydencie, odczuwa tę trafioną chyba promocję Poznań za pół ceny, którą próbują kopiować inni na szczeblach regionalnych, lokalnych i ogólnopolskich?
Znaczy, nas tylko cieszy, że ten produkt, który tutaj powstał w Poznaniu, jest kopiowany przez inne nasze miasta. To jest, patrząc strategicznie, na pewno wspólny interes całego państwa. Teraz wiemy, że ministerstwo również przygotowuje się do tego, żeby zrobić taką akcję ogólnopolską. Jesteśmy otwarci na pomoc. Warto oczywiście dobrze to przygotować, żeby Polska mogła jako całość zyskać, a Poznań i inne nasze polskie miasta niejako podwójnie, bo oprócz tego nie wycofujemy się z naszego produktu, który jest zawsze organizowany na początku maja. Sądzę, że to jest na pewno dobra idea i jesteśmy otwarci, żeby tutaj doradzić. Dobrze byłoby, żeby skorzystać też z naszych doświadczeń, które myślę, że mogą być przydatne, jeśli chodzi o organizację tych wydarzeń. Jest być może kwestią do dyskusji jeszcze, jaki to miał być termin, bo wiem, że to też w branży turystycznej jest dosyć istotne, jaki termin miałby dla tej imprezy być organizowany, ale w każdym razie jesteśmy na to otwarci.
Panie prezesie, no właśnie, gdzie jest ten sukces Poznania za pół ceny?
Ja może dodam też tylko jedną rzecz, że faktycznie w tej chwili kilkadziesiąt miast, ponad 40 miast skopiowało ten pomysł i kopiuje wciąż. To jest więcej niż nocy muzeów się robi w Polsce, także nie ma drugiej takiej akcji turystycznej, która spotkałaby się z takim przyjęciem w skali całego kraju. Natomiast jednak faktycznie jest tak, że bardzo wiele miast stara się samemu odkryć know-how tej akcji i tymczasem my połączyliśmy z jednej strony bardzo dobre ceny w weekendy, ponieważ Poznań w weekendy generalnie nie zapełnia się tak jak od poniedziałku do piątku. Stąd hotele są w stanie sprzedawać swoje noclegi dużo taniej, ale drugą bardzo ważną rzeczą, o którym często się niestety zapomina, jest bogaty i unikalny, co jest bardzo ważne, unikalny program turystyczny. Czyli my mówimy z jednej strony przyjeżdżajcie do nas, bo jest najtaniej w ciągu roku, ale przyjeżdżajcie też, bo jest najlepiej. Pokażemy wam miejsca, rzeczy, których normalnie nie pokazujemy. Tylko przez 2 dni w ciągu roku możecie to zobaczyć. Stąd tak naprawdę fenomen chociażby poznańskich fortyfikacji, które dla wielkiej publiczności zostały otwarte po raz pierwszy podczas akcji Poznań za pół ceny, a teraz nawet doczekały się już własnej imprezy. Wyciągnęliśmy trochę te atrakcje, ale zapraszamy też na strychy kościołów, do różnych podziemi, do fabryków, do różnych fabryk. Organizujemy tematyczne spacery nietypowymi szlakami, na przykład kryminalny Poznań. Pokazujemy ślady największych zbrodni w Poznaniu. Więc tych zamierzchłych, oczywiście, tutaj cofamy się
Zamierzchłych.
Które przeszły do historii i się nie powtórzą, tak.
nieco dalej, które <laughs> tak, to na pewno się nie powtórzą. Natomiast tych partnerów jest około 200. W tym roku 30 kwietnia, 1 maja poznańzapółceny.pl. Już są pierwsze oferty, już można przebierać i zastanawiać się, co zrobimy za pół ceny i liczyć skrzętnie, ile zaoszczędzimy pieniążków.
No, turystyka to biznes i Poznań o tym wie. Panie prezydencie, no, to PKB miejskie. Turystyka jaki stanowi procent, udział?
Czyli na pewno z roku na rok jest on coraz wyższy i to obserwujemy mniej więcej od roku 2011-2012 i to nas cieszy. Ta tendencja wzrostowa jest zauważalna. Poznań przede wszystkim musi się cały czas mierzyć z taką opinią, którą później bardzo szybko turyści odkrywają, że jest zupełnie inna niż się maluje, że to nie jest miasto na 3 godziny, jak niektórzy czasami próbują taką informację gdzieś tam jeszcze stereotypowo sprzedawać, tylko jest miasto co najmniej na weekend, tak, żeby można było w miarę spokojnie zobaczyć to, co jest do obejrzenia. Trudno sobie wyobrazić nasze miasto bez turystów. Ta gospodarka turystyczna się rozwija. Sukces plotu, którym kieruje pan Jan Mazurczak, polega też na tym, że oprócz samorządów członkami tego stowarzyszenia są też podmioty z branży turystycznej i hotelarskiej, i gastronomicznej, i przewoźnicy. I to jest też bardzo ważne, że wszyscy czują, że to jest nasz wspólny interes. Sądzę, że myśmy szacowali, że na przykład W ciągu roku turyści zostawiają w Poznaniu kilkadziesiąt milionów złotych. To jest tak naprawdę duży pieniądz, który daje oczywiście zarobek przede wszystkim branży turystycznej, mieszkańcom, którzy w tej branży funkcjonują, ale oczywiście przekłada to się również na wzrost popularności naszego miasta, na artykuły, które można znaleźć o Poznaniu w różnych publikacjach w prasie zagranicznej. To są te wizyty studyjne, które organizujemy również dla dziennikarzy z krajów europejskich, a także z innych kontynentów i to jest też myślę coś, co przekłada się na wzrost rozpoznawalności Poznania i łatwiejsze później przyciąganie nie tylko turystów, ale też inwestorów.
Tak. Poznań dzisiaj przedstawiciel miasta Kraków stwierdził, że dla nich turystyka to daje przychody około 5 miliardów złotych. Pan wspomniał o tych kilkudziesięciu milionach. Ja tylko pamiętam, że same noclegi podczas China Home Life myśmy zapłacili dobrych kilka milionów złotych.
Mówimy pewnie o wpływach do podatków, bo to jakby szacujemy o wpływach do kasy miejskiej.
Tak.
Natomiast jakby my jeszcze jesteśmy przed badaniem tego impaktu. Kraków, z tego co pamiętam, wyliczył 80 milionów złotych wpływów bezpośrednio z podatków do kasy miejskiej z turystyki.
Czyli ten wpływ do kasy, rozumiem.
Wpływ do kasy miejskiej, bo faktycznie trzeba powiedzieć, że chociażby Wielki Kongres Dentystyczny w tym roku, około kilkunastu tysięcy dentystów, no, będzie generował przychody na poziomie 70-80 milionów dla branży, która w Poznaniu zarobi tylko na tym jednym kongresie.
Jaki jest budżet miasta, panie prezydencie?
3 miliardy złotych.
No to jest znacząca kwota.
Tak, oczywiście.
Znacząca.
Mamy świadomość, że jeszcze jest wiele przed nami do wykonania i z pewnością metodycznie po poznańsku będziemy to starali się zwiększać.
I tak by zakończyć jako deser, na słodko. Co dalej z produktem najsłodszym, z którego słynie i będzie słynął Poznań?
Jeszcze długo, czyli z rogalem świętomarcińskim.
Nie ma takiego, nie wiem, punktu granicznego, który powodowałby, że ten produkt przestanie istnieć. On będzie zawsze. To jest nasz tradycyjny smakołyk. Mówimy oczywiście o rogalu świętomarcińskim, który no wiadomo, jest najbardziej znany, popularny w dniu Świętego Marcina, czyli 11 listopada, zarazem Święto Niepodległości. I oczywiście dostępny oczywiście jest również w Poznaniu w wybranych miejscach, piekarniach, cukierniach, także przez cały rok, ale na pewno zapraszamy w szczególności do Poznania, jeżeli pod tym kątem patrząc, właśnie w listopadzie.
Albo, jeżeli mogę dodać, na stoisko Poznania na targach ITB, gdzie na żywo wypiekamy rogale świętomarcińskie. W telewizji tego nie widać, w zasadzie no, tego nie czuć, ale zapach, tak, ja pamiętam doskonale, natomiast zapach, który się Ciąga tutaj wokół stoiska poznańskiego jest, myślę, dosyć
2 lata temu robiliśmy transmisję z tego. Tak.
A jeśli ktoś by nie zdążył tutaj do Berlina, to zawsze może przyjechać też do Poznania, do Muzeum Rogalowego, które to muzeum pokazuje właśnie, jak ten rogal jest wypiekany, jak jest on przyrządzany, więc można dzięki temu też poznać nie tylko historię poznańskiego rogala, ale przy okazji historię całego naszego miasta.
znamienny.
Jak również myślę, że kolejny raz Poznańska Lokalna Organizacja Turystyczna przyjmie zaproszenie na Festiwal Chlebów Świata od 22 do 24 kwietnia, by po raz kolejny prezentować rogal świętomarciński, który, jak się okazuje, cieszy się największym powodzeniem wśród odwiedzających Festiwal Chlebów Świata, bo rogal to nic innego jak inna forma pieczywa.
Trudno się nie zgodzić.
Proszę Państwa, Poznań nie tylko rogalem słynący, Poznań to miasto biznesu, miasto targowe, ale Poznań to miasto przykład, jak można wymyśleć promocję nie tylko za pół ceny, bo to pół ceny stwarza, iż przybywa coraz więcej turystów. Czego możemy życzyć w takim razie Poznaniowi, branży turystycznej podczas tej edycji targów ITB? Panie prezydencie.
Myślę, że nawiązywania coraz większej liczby kontaktów z firmami, podmiotami, które organizują wyjazdy turystyczne do naszego kraju, tak żeby nasze miasto było na tej mapie lub też w ogóle wprost dedykowane wyjazdy do naszego miasta. I to jest nasz cel strategiczny. To jest oczywiście prowadzone nie tylko podczas tych targów, tylko też przez cały rok, więc tutaj jakby targi są takim miejscem, gdzie jak tutaj rozmawialiśmy sobie, jest to okazja, żeby spotkać się z ludźmi, którzy przyjeżdżają z całego świata i w jednym miejscu móc ich zobaczyć, móc zamienić kilka słów. Natomiast z pewnością dla nas jest jakby kontynuacja i ugruntowanie tych relacji, które mamy, w szczególności też na kierunku właśnie też niemieckim, ponieważ zawiązujemy pewną bliższą relację również z naszym sąsiadem, jakim jest Berlin, i to też jest dla nas bardzo istotne, aby w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, a również przyciągać ludzi, którzy tu mieszkają, do odwiedzin w naszym mieście.
Panie prezydencie, panie prezesie, dziękuję za rozmowę. Życzymy samych słodkich sukcesów w postaci przybywających turystów z całego świata.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.